Cześć, z tej strony Łukasz Kaczmarek, witam Was na kanale Murawa T V w odcinku specjalnym Q and A z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji. Dobrze słyszeliście, dziesięć tysięcy subskrypcji. Dzięki wielkie Wam za to, że jesteście. Mam nadzieję, że niedługo osiągniemy następny poziom, piętnaście, może dwadzieścia tysięcy. Czekam na to, więc jeżeli tego jeszcze nie robicie, to szybko zasubskrybujcie mój kanał, żebyśmy czym prędzej znowu się mogli spotkać. Dajcie też łapkę w górę. A teraz, nie przedłużając już, Q and A. Od kiedy kibicujesz Manchesterowi United? No to powiem Wam, że to jest pytanie dosyć ciężkie dla mnie, bo to już jest parę lat. E, trudno mi jest tak określić ten jeden dzień, kiedy postanowiłem kibicować Czerwonym Diabłom, e, ale to na pewno było gdzieś, e, na przełomie podstawówki, może gimnazjum. Zresztą w ogóle cała Liga Angielska jest moją ulubioną ligą i ten Manchester United jakoś tak najbardziej bliski był mojemu sercu i tak już zostało. A na dowód tego chciałem Wam pokazać przy okazji kolekcję moich, y, koszulek Manchester United. Wybrałem te najważniejsze dla mnie. E, zacznijmy może tak, y, chronologicznie, ale ta jest chyba jedną z najważniejszych na pewno. To jest taka koszulka Manchester United. I niby nic, no ale tutaj tak, mamy na rękawku naszywkę z Ligi Mistrzów, ale najważniejsze jest to, to, co jest z tyłu. A z tyłu, moi drodzy widzowie, jest jedenastka i Ryan Giggs. Moim zdaniem największa legenda Manchester United, jeden z moich najbardziej ulubionych piłkarzy, ale o tym za chwilę, bo takie pytanie też padło. Więc to jest moja pierwsza koszulka Manchester United z Ryanem Giggsem. Druga koszulka to jeden z kompletów wyjazdowych z ostatnich kilku lat. Proszę bardzo, czarna. Troszeczkę napis, y, A I G mi się sprał, bo dużo w niej grałem, dużo w niej chodzę. Z tyłu nic nie ma niestety, ale tak dla odmiany nie jest czerwona, jest czarna. I ostatnia koszulka Manchesteru, którą dzisiaj Wam przyniosłem, to koszulka z poprzedniego sezonu. To akurat jest moim zdaniem jeden z ładniejszych kompletów, jeden z ładniejszych wzorów koszulek Manchesteru, e, jaki, e, widziałem. I to jest taka właśnie koszulka, ta z jedną stroną bardziej czerwoną, drugą mniej, już z Chevroletem i Adidasa. Z tyłu, e, też pusta. Ale tak jak już mówiłem, bardzo mi się podoba ten, te, te, te dwa kolory mi się podobają, to jak są połączone takimi pikselami. E, napiszcie w komentarzach, która Wam z tych koszulek najbardziej się podoba.
I lecimy dalej. Dziwne pytanie, ale okej. Wolisz PiS czy P O? Szczerze Wam powiem, że nie interesuję się polityką. Wolę czytać newsy sportowe, bo uważam, że sport mimo wszystko jest bardziej sprawiedliwy. A polityka po prostu mnie nie interesuje, no ale... No nie, nie mam, nie mam, nie mam jakiejś swojej ulubionej opcji politycznej. Czy grałeś kiedyś w piłkę nożną? Grałem i to wiele razy, ale to pewnie jest pytanie o to, tak jak później też parę pytań było, czy grałem w jakimś klubie. Nie, nie grałem w klubie w piłkę nożną, ale chodziłem do klasy sportowej i grałem w baseball w juniorskiej lidze. Jeśli mógłbyś odmłodzić piłkarza o dziesięć lat, to kto to by był? To pytanie jest dla mnie proste. Ja najchętniej odmłodziłbym Ryana Giggsa, bo przydałby nam się teraz w United. Kto zdobędzie złotą piłkę w tym roku? Uważam, że w tym roku złotą piłkę zdobędzie jednak Lionel Messi. No, jest coś z tego, że od ponad dekady tak naprawdę tylko tych dwóch piłkarzy, Ronaldo i Messi, liczą się tak naprawdę w walce o złotą piłkę. Ja oczywiście chciałbym, żeby tę złotą piłkę zdobył Robert Lewandowski, ale uważam, że za ten rok akurat zdobędzie ją Lionel Messi. No, chyba że Realowi uda się kosmiczna rzecz i po raz trzeci z rzędu zdobędzie Ligę Mistrzów, a Ronaldo strzeli w niej dwadzieścia pięć bramek. Mój ulubiony piłkarz. Już mówiłem o Ryanie Giggsie, dlatego powiem jeszcze o jednym piłkarzu, o polskim piłkarzu. I moim ulubionym polskim piłkarzem jest Łukasz Piszczek. Dlaczego? Dlatego, że e, uważam, że Piszczek jest świetnym graczem na swojej pozycji, e, ma super charakter, zawsze wolę walki, duże umiejętności, jest wierny Borussii Dortmund, zawsze oddaje serce też dla reprezentacji e, i w ogóle wydaje mi się takim sympatycznym gościem. Dlatego Łukasz Piszczek. A tu kolejna niespodzianka dla Was, ponieważ mam też taką specjalną koszulkę Łukasza Piszczka i uwaga, z autografem od samego Piszczka. To jest właśnie ta koszulka, to jest koszulka Borussii Dortmund i tutaj ten taki, ta, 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 taka, taka namazana rzecz to jest autograf Piszczka i to jest autentyczny autograf Piszczka. A tak wygląda z przodu oryginalna koszulka Borussii Dortmund. Skąd mam tę koszulkę? Tę koszulkę otrzymałem jako nagrodę w konkursie na komentatora sportowego organizowanego przez stację telewizyjną Eurosport w zeszłym roku. Albo to już było dwa lata temu. Zająłem tam trzecie miejsce i zdobyłem koszulkę Łukasza Piszczka.
Twój ulubiony bramkarz. Moim ulubionym bramkarzem jest David de Gea. To jest kocur. Po prostu jego każda interwencja to jest coś wybitnego, moim zdaniem. Naprawdę. Twój ulubiony trener. Z tych, którzy już nie pracują, to oczywiście Sir Alex Ferguson. A z tych obecnie pracujących Jurgen Klopp. Lubię jego charakter i to, jak grają jego drużyny. Naprawdę, facet ma coś takiego, że potrafi natchnąć drużynę, dać jej ducha i ma swój styl. Twój ulubiony klub? Manchester United. Twoja szczęśliwa cyfra? czterdzieści cztery. Nie będę wyjaśniał dlaczego. Po prostu ta liczba od jakiegoś już parę razy w moim życiu przynosiła mi szczęście. Czy oglądasz Sportowo T V albo Footrolla? Yy, tak, oglądam. Oglądam programy chłopaków. I powiem Wam szczerze, że bardzo lubię je oglądać. Zarówno Sportowo T V, jak i Footrolla, i Futgola, zwykłego kibica. Oglądam, yy, inspiruję się i podziwiam. Ile masz lat? W tym roku, w tym roku skończę trzydzieści lat. Trzeci krzyżyk. E, czy masz dziewczynę? <clears throat> Mam dziewczynę i nawet powiem więcej, mam żonę. Co lubisz robić poza YouTube? Poza YouTube'em lubię oprócz grania w piłkę, lubię gotować. Lubię gotować. I oglądać filmy, dużo filmów. Czy masz jakieś zwierzaki? W pewnym sensie mam, bo mam psa, ale ten pies jest z moimi rodzicami. Ale sam jakby w swoim mieszkaniu obecnie nie mam żadnych zwierzaków, chociaż moja żona ma e, dwa żółwie i patyczaki. Więc w pewnym sensie mam zwierzaki i to nawet sporo. Najlepsza jedenastka w historii futbolu. Pomyślałem sobie, że nie będę tutaj za bardzo składał takiej jedenastki z historii futbolu na, zasa- na zasadzie Pele, Maradona, e, bo, bo tak naprawdę oni, no ja ich nie widziałem tak, tak na żywo, no oglądam sobie czasami jakieś programy na YouTubie czy w telewizji z jakimiś wspomnieniami, ale pomyślałem sobie, że sporządzę jedenastkę według mnie najlepszą z graczy, którzy, których ja oglądałem, ale którzy już nie grają.
To w sumie też może być. Znaczy na pewno kilka z tych trafów, kilku z tych piłkarzy też by trafiło do, do historii, do historycznej jedenastki. I tak ta jedenastka według mnie wyglądałaby tak, że w bramce Oliver Kahn, w obronie Roberto Carlos, Paolo Maldini, Carles Puyol i Cafu, w pomocy Pirlo, Zidane, Beckham i Giggs, a w ataku Raul i Ronaldo Luis Nazario de Lima. Żeby nie było wątpliwości. Jaki jest według Ciebie najlepszy piłkarz do dwudziestego piątego roku życia, a jaki powyżej dwudziestego piątego roku życia? To dosyć ogólne pytanie i tutaj nie będę za bardzo oryginalny, bo do dwudziestego piątego roku życia uważam, że najlepszy jest z takich już w ogóle młodych, młodych to jest Mbappé, ale stawiałbym go razem z Harrym Kane'em, bo uważam, że on też jest, znaczy no, <laughs> uważam, no jest wielkim piłkarzem, może być jeszcze większym. A powyżej dwudziestego piątego roku życia, no to op- oczywiście oprócz Messiego i Ronaldo, bo oni są najlepsi, no to muszę wymienić jeszcze Roberta Lewandowskiego, bo naprawdę uważam, że on jest genialnym piłkarzem. Gdzie mieszkasz? Obecnie mieszkam w Katowicach. Najładniejszy stadion, na jakim byłeś? Najładniejszym stadionem, na jakim byłem, jest niewątpliwie stadion Baltic Arena w Gdańsku, czy kiedyś P G E Arena, ale stadion, stadion w Gdańsku. FIFA czy Pro Evolution Soccer? Obecnie FIFA, ale kiedyś grałem w PESA szóstkę. Kto wygra Ligę Mistrzów w tym sezonie? Szczerze powiedziawszy, nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że może to być Manchester City. Coś tak, ten Guardiola ma jakiś patent w tym sezonie na wszystkich i to City idzie jak burza w lidze i, i w Lidze Mistrzów chyba też może dojść do finału w końcu i, i zdobędą ten puchar szejkowie. Ach, City. Czy wolałbyś kupić jednego mega piłkarza, czy całą szkółkę juniorów? Ja wolałbym kupić całą szkółkę juniorów. Jak poznałeś zwykłego kibica? Ostatnie pytanie. Zostawiłem na koniec to pytanie. Jak poznałeś zwykłego kibica? Po prostu mamy wspólnych znajomych. No i tak się jakoś zgadało i od słowa do słowa i się poznaliśmy.
I to już było ostatnie pytanie i moja ostatnia odpowiedź. Jeżeli któreś z waszych pytań nie padło, to nie dlatego, że nie chciałem na nie odpowiadać, tylko dlatego, że naprawdę musiałem je przeoczyć i przepraszam was za to. A teraz, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, dziesięć tysięcy już pykło, teraz czekamy na więcej, lecimy po więcej. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, jak wam się podobał ten odcinek. A ja teraz lecę już robić dla was kolejne odcinki. Cześć!